Prawdziwy mężczyzna musi umieć naprawić wszystko w domu. No ja nie umiem naprawić wszystkiego w domu, więc pytanie, czy jestem prawdziwym mężczyzną. Sekcja komentarzy jest wasza. Wydaje mi się, że to już nie są te czasy, kiedy prawie wszystko możemy załatwić, wchodząc na jakąś aplikację, dzwoniąc, złota rączka się zjawia i jak coś jest do zrobienia, to po prostu można to zlecić komuś innemu i dać komuś zarobić. Oczywiście coś tam potrafię w domu zrobić, bo od 2 lat mieszkam w domu i czegoś tam się nauczyłem, ale ja nie mam do tego daru. Ja bym nie potrafił wymienić gniazdka. Pokazywał mi to ktoś tam z rok temu, ale już nie pamiętam, jak to się robi. I po prostu wezwałbym kogoś, dla kogo to jest proste, kto robił to 100 razy. To ogólnie jest pytanie o takie role płciowe, prawda? Czy facet to musi być ten, który potrafi wszystko naprawić w domu albo robić inne tradycyjne męskie rzeczy? I ja uważam, że nie. Z byciem facetem kojarzy mi się coś takiego jak odpowiedzialność. Ale jeżeli coś jest do zrobienia, a ja zarobię pieniądze, zlecę to komuś i ten ktoś to zrobi, to sprawa jest załatwiona skutecznie. To też jest okej. I generalnie nie ma też nic złego w tym, że jakaś kobieta jest lepsza w czymś, w czym tradycyjnie lepsi są mężczyźni, a jakiś facet jest lepszy w czymś, w czym tradycyjnie są lepsze kobiety. Jakie to ma znaczenie? Nie zawracajmy sobie czymś takim głowy.